Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Internet jest w szoku z powodu przełomowych wiadomości na temat jednego z najbardziej ikonicznych duetów w muzyce pop. W latach siedemdziesiątych Björn Ulvaeus i Agnetha Fältskog z zespołu ABBA zdobyli uwagę świata swoją niezaprzeczalną chemią. Jednak za kulisami ich małżeństwo było dalekie od bajkowego, jakie mogło się wydawać. W miarę jak ich związek się rozpadał, kończąc pewną erę, pytanie, które się nasuwa, brzmi, co tak naprawdę doprowadziło do separacji i jak wpłynęło to na karierę oraz życie osobiste Björna. Dołącz do nas, gdy badamy małżeńskie koszmary, które były nieznane w relacji Björna Ulvaeusa i Agnetha Fältskog z ABBA. Agnetha Fältskog po raz pierwszy spotkała Björna Ulvaeusa, członka grupy Hootenanny Singers, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, ale ich historia miłosna zaczęła się dopiero pod koniec lat sześćdziesiątych. Björn, pięć lat starszy od Agnethy, był już częścią popularnej grupy muzyki folkowej, gdy po raz pierwszy zobaczył piękną Agnetę, mającą wtedy dziewiętnaście lat. W wywiadzie Björn opisał moment, w którym się poznali, jako spotkanie z aniołem z nieba. Co ciekawe, Agnetha również przyznała, że miała słabość do Björna i Hootenanny Singers znacznie wcześniej, zanim go poznała. Myślała, że Björn był najcudowniejszym człowiekiem, jakiego kiedykolwiek poznała. Muzyczne połączenie między nimi było widoczne od samego początku. Agnetha właśnie wydała swój pierwszy singiel solowy w szwedzkiej telewizji, pokazując swój talent. W tym samym czasie Björn rozwijał swoją karierę, pracując z Bennym Anderssonem i Stigiem Andersonem. Wspólna miłość do muzyki zbliżyła ich do siebie, tworząc fundament dla ich relacji i przyszłej współpracy. Razem z Anni-Frid Lyngstad i Bennym Anderssonem, którzy również pisali utwory z Björnem, stworzyli zalążki słynnego zespołu ABBA. Gdy ich romans nabiera tempa, ich marzenia również rosły. Po około sześciu miesiącach randkowania, szóstego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, Agnetha i Björn ostatecznie przenieśli swój związek na wyższy poziom i wzięli ślub w urokliwej wiosce Verum, gdzie Andersson dodał muzyczny akcent, grając na organach podczas ceremonii. Po ślubie przenieśli się do małego mieszkania w Lilla Essingen. Para powitała swoje pierwsze dziecko, Lindę Ellen Ulvaeus, dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, a następnie Petera Christiana Ulvaeus czwartego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku.
To małżeństwo nie tylko potwierdziło ich osobiste zobowiązania, ale również otworzyło drogę do powstania ABBA w następnym roku. W miarę jak rodzina się powiększała, radość i wyzwania związane z równoważeniem życia rodzinnego z rosnącą sławą ABBA również rosły. Choć sława przyniosła później trudności, pierwsze lata były pełne radości i wzajemnego wsparcia. Ich rodziny również były zachwycone małżeństwem. Rodzice Björna, Aina i Gunnar, byli wzruszeni, widząc swojego syna tak szczęśliwego. Wspólnie dzielone doświadczenia osobiste i zawodowe stworzyły silne więzi, a oboje znajdowali pocieszenie i radość w swoim towarzystwie, oprócz jasnej przyszłości, która ich czekała. Jak sukces ABBA przekształcił historię miłości Björna Ulvaeusa i Agnethy Fältskog w muzyczna sensację? Droga ABBA do sławy była niezwykła. Zanim osiągnęli międzynarodowe uznanie, Bjorn Ulvaeus był częścią popularnego szwedzkiego zespołu folkowego o nazwie Hootenanny Singers. Zespół był znany jako West Bay Singers. Miał dużą bazę fanów w Skandynawii i często zajmował czołowe miejsca na lokalnych listach przebojów. Björn nie był tylko wokalistą, ale również utalentowanym kompozytorem. Jego czas z Hootenanny Singers pomógł mu rozwinąć swoje umiejętności muzyczne. To podczas jednej z tras koncertowych zespołu po południowej Szwecji w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku życie Björna zmieniło się na wiele sposobów. W trakcie podróży Hootenanny Singers spotkali inny udany szwedzki zespół, Rapstars. Bjorn szybko nawiązał przyjaźń z Bennym Anderssonem, klawiszowcem Rapstars. Oboje dzielili głęboką pasję do muzyki, szczególnie do tworzenia. Ta wzajemna miłość do komponowania melodii i tekstów szybko przerodziła się w bliską współpracę. Kiedy się spotkali w tym lecie, stworzyli swoją pierwszą wspólną piosenkę, Isn't It Easy to Say, którą zespół Benny'ego, Rapstars, nagrał wkrótce potem. Ta początkowa współpraca zapoczątkowała słynny duet kompozytorów. W następnych latach Björn i Benny nadal wspierali się nawzajem w swoich odpowiednich zespołach, wnosząc swoje talenty w grze na gitarze i klawiszach w czasie nagrań. Ich więź umocniła się, gdy zaczęli pisać więcej utworów razem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku napisali dwie nowe piosenki, Flower in My Garden, nagraną przez Rapstars, oraz swój pierwszy wielki hit, Lova Sextiotal. Ten ostatni był ironicznie stylizowaną piosenką kabaretową o lat sześćdziesiątych, wykonywaną przez popularną szwedzką artystkę Brita Borg.
Choć została odrzucona w szwedzkich eliminacjach do konkursu Eurowizji w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, utwór stał się popularny, utrwalając reputację Björna i Benny'ego jako utalentowanych kompozytorów. Kontynuowali współpracę i napisali kolejny przebój w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku zatytułowany Spellemann, również nagrany przez Rapstars. W maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, podczas kręcenia nostalgicznego specjalnego programu Schlager dla szwedzkiej telewizji, życie Björna ponownie zmieniło się. To właśnie podczas tego nagrania poznał Agnethę Fältskog, która później miała stać się jego żoną i koleżanką z zespołów ABBA. To spotkanie było kluczowe zarówno dla jego życia osobistego, jak i muzycznej kariery. W tym czasie Bjorn był zajęty swoimi przedsięwzięciami muzycznymi. Kontynuował nagrywanie i koncertowanie z Hootenanny Singers, ciesząc się znaczącym sukcesem. Zespół dotarł nawet do Svensktoppen na szwedzkie listy przebojów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku ze swoją wersją starej piosenki Folkschlager Omkring Tigern från Låssa. Ten utwór, wyprodukowany przez Björna i Benny'ego, zawierał wokale solo Björna i akompaniament fortepianowy Benny'ego. Piosenka utrzymywała się w listach przez niesamowite pięćdziesiąt dwa tygodnie, ustanawiając rekord, który zostałby pobity dopiero w tysiąc dziewięćdziesiątym roku. W międzyczasie współpraca Björna i Benny'ego rozszerzała się poza działalność ich odpowiednich zespołów. Razem zaczęli produkować płyty dla innych artystów w ramach Polar Music, kierowanej przez Stiga Andersona, który później stał się menedżerem ABBA. Jedną z pierwszych ich produkcji była szwedzka wersja A Flower in My Garden, zatytułowana Fröken Blåklint, wykonywana przez artystkę Polar Anna Lena Löfgren. Była to jedna z pierwszych wewnętrznych produkcji Björna i Benny'ego, która ugruntowała ich rolę jako wschodzących talentów w przemyśle muzycznym w Szwecji. W grudniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku Björn i Benny wzięli swoją współpracę na inny poziom, nagrywając nową piosenkę zatytułowaną She's My Kind of Girl. Ten utwór stał się ich pierwszym pojedynczym utworem jako duet, zaznaczając początek ich muzycznej podróży. Wydana w marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, piosenka odnosiła umiarkowany sukces w Szwecji i dwa lata później zdobyła jeszcze większe uznanie, plasując się w pierwszej dziesiątce w Japonii. W tym czasie Björn już zdążył się ugruntować jako szanowana postać w szwedzkiej scenie muzycznej. Nie tylko jako członek Hootenanny Singers, ale również jako kompozytor i producent. Jego partnerstwo z Bennym nadal kwitło, kształtując fundamenty dla tego, co w końcu miało stać się ABBA. Połączenie doświadczeń Björna w muzyce folkowej i popowego wpływu Benny'ego stworzyło unikalne brzmienie, które wkrótce podbije świat.
Podczas gdy kariera Bjorna osiągała nowe wyżyny dzięki znacznemu sukcesowi, jego życie osobiste zmagało się z wyzwaniami. Co dokładnie spowodowało napięcia w jego małżeństwie z Agnethą Fältskog, prowadząc do ostatecznej separacji. Gdy ABBA zdobywała coraz większą popularność, presje związane z sławą zaczęły wpływać na relacje między członkami zespołu. Piękne melodie, które wcześniej ich jednoczyły, zaczęły prowadzić do konfliktów, powoli podrywając ich życie osobiste. Wymagania sławy oznaczały, że byli w ciągłym ruchu, podróżując i promując swoją muzykę, co wywierało dużą presję na relacjach, zwłaszcza między parami w zespole. Agnetha, w szczególności, miała trudności w radzeniu sobie z napiętym harmonogramem podróży. Rozwinęła silny lęk przed tłumami, hałasem i otwartą przestrzenią, przez czuła się winna, że nie ma na co dzień przy swoich dzieciach. Ten strach pogłębił się po przerażającym doświadczeniu podczas burzy elektrycznej, gdy podróżowali prywatnym samolotem. Z powodu tego doświadczenia podróże międzynarodowe stały się dla niej jeszcze bardziej problematyczne. Z drugiej strony, Bjorn wierzył, że posiadanie niani zajmującej się ich dziećmi pozwoli grupie skupić się bardziej na promocji ich muzyki w trakcie tras koncertowych. Jednak ta różnica w perspektywie doprowadziła do napięć między nimi. Ciągłe podróżowanie i spędzanie czasu w oddzieleniu wywarły dużą presję na małżeństwo, utrudniając równoważenie pracy z życiem rodzinnym. Gdy ich relacje zaczęły się psuć, stawało się jasne, że czterej członkowie ABBA zmagają się z odnalezieniem harmonii, nie tylko w muzyce, ale także w życiu osobistym. Presja, aby utrzymać atmosferę profesjonalizmu, jednocześnie stawiając czoła problemom osobistym, stała się przytłaczająca dla obu par. W miarę jak sukces ABBA rósł, każdy członek zaczął dążyć do swoich własnych artystycznych ambicji, co komplikowało sytuację jeszcze bardziej. Prowadziło to do konfliktów i braku jedności, gdy dążyli do swoich indywidualnych marzeń. Gdy presja na utrzymanie publicznego wizerunku wzrosła przy jednoczesnym zmaganiu się z problemami osobistymi, stało się coraz trudniejsze dla grupy, aby funkcjonować jako spójna jednostka. Rzeczywistość za kulisami była znacznie różna od idealnego wizerunku, który chcieli przekazać. Pomimo muzycznego sukcesu, Bjorn i Agnetha, którzy dzielili silne więzi, zarówno osobiste, jak i profesjonalne, ostatecznie doszli do punktu krytycznego i zdecydowali się na rozstanie. To był trudny moment dla obojga, a separacja wpłynęła na dynamikę zespołu. Niedługo po rozwodzie Bjorna i Agnethy, ABBA zdecydowała się na przerwę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, co oznaczało koniec pewnej epoki.
Jednak to nie był koniec muzycznej podróży Bjorna. Agnetha później ujawniła, że była zrujnowana, gdy zakończyło się ich małżeństwo. W przeciwieństwie do tego, Bjorn wyjaśnił, że starał się radzić sobie ze zmianami, jednocześnie będąc dobrym ojcem dla swoich dzieci. Zrobił krok w tył w swojej karierze muzycznej, aby skupić się na rodzicielstwie i pomóc w przezwyciężeniu emocjonalnego bólu po separacji. Rozwód oznaczał początek nowego rozdziału dla obojga. Agnetha wydała wiele sukcesów solowych, pokazując swój talent poza ABBA. Równocześnie Bjorn kontynuował pracę w przemyśle muzycznym, współpracując z Bennym w celu wyprodukowania musicalu Chess. Chociaż już nie stanowili pary, ich wspólne doświadczenie wywarło głęboki wpływ na ich indywidualne projekty twórcze. Droga Agnethy do znalezienia swojej tożsamości poza ABBA była szczególnie emocjonalna. Zmagała się z ciężarem przeszłości, starając się stworzyć dla siebie nowe życie. Ostatecznie zarówno Agnetha, jak i Bjorn znaleźli pocieszenie w muzyce, kanalizując swoje bóle w pieśni, które głęboko rezonowały z fanami na całym świecie. Pomimo stawianych przed nimi wyzwań, historia, którą się podzielili, pozostawiła znaczący ślad. Wiele z najsłynniejszych utworów ABBA było inspirowanych ich związkiem, uchwycając złożone uczucia miłości i straty. Emocjonalna głębia tych utworów odzwierciedla ich doświadczenia jako pary, pozostawiając trwały wpływ na kulturę pop. Poprzez swoją kreatywność przekształcili swoje osobiste zmagania w piękną sztukę, głęboko łącząc się z publicznością i zapewniając, że ich dziedzictwo przetrwa przez lata. Mimo trudnego okresu w swoim życiu, jak Bjorn zdołał wrócić na scenę i przezwyciężyć trudności wynikające z zakończenia małżeństwa? Po tym jak ABBA postanowiła przerwać występy i nagrania, Bjorn i Benny skierowali swoją twórczą energię w nowym kierunku – teatr muzyczny. Wspólnie współpracowali z renomowanym autorem tekstów Tim Rice'em, aby stworzyć musical Chess, który stał się wielkim sukcesem. Chess to historia pełna dramatu i emocji, która wykazała talent Björna i Benny'ego do tworzenia potężnych melodii. Po sukcesie Chess, Bjorn i Benny stworzyli kolejne znaczące dzieło. Christina from Duvemåla, oparta na powieściach o imigrantach autorstwa szwedzkiego pisarza Vilhelma Moberg. Ten musical, opowiadający o historii szwedzkich emigrantów w Ameryce, głęboko poruszył publiczność. Jednak może jednym z ich największych osiągnięć po ABBA było stworzenie musicalu Mamma Mia, opartego na słynnych piosenkach zespołu.
Mamma Mia wprowadziło muzykę ABBA do nowych pokoleń i stało się globalnym zjawiskiem. Musical był tak popularny, że w późniejszym czasie został zaadaptowany na film, jeszcze bardziej umacniając dziedzictwo ABBA w kulturze popularnej. Praca Bjorna i Benniego nad Mamma Mia przyniosła im wiele nagród i nominacji, w tym nagrodę Tony za najlepszą aranżację. Oryginalne nagrania obsady zarówno jazzowego, jak i Mamma Mia były nominowane do Grammy. W dwa tysiące czwartym roku Bjorn, razem z innymi członkami ABBA, pojawił się w rzadkim filmie komediowym pod tytułem Our Last Video podczas festiwalu Eurowizji. Ten film był prezentowany jako pierwszy raz, kiedy czterej członkowie ABBA współpracowali od czasu rozstania zespołu. Choć każdy nagrał swoje części osobno, był to wyjątkowy moment dla fanów, którzy długo czekali na spotkanie, choćby symboliczne. Bjorn wciąż otrzymywał uznanie za swoje wkłady w muzykę. On i Benny zostali uhonorowani prestiżową nagrodą międzynarodową Ivor Novello przyznaną przez Brytyjską Akademię Kompozytorów, nagrodą w dziedzinie eksportu muzyki ze Szwecji oraz nagrodą za wkład w całokształt działalności przyznaną przez Szwedzkie Stowarzyszenie Wydawców Muzycznych. W dwa tysiące trzynastym roku Bjorn, Benny i szwedzki D J Avicii współpracowali w celu skomponowania hymnu festiwalu Eurowizji tego roku. To była kolejna demonstracja trwałego wpływu muzyki ABBA na światową scenę. Muzyka zadebiutowała podczas finału konkursu, podkreślając ciągły wpływ Bjorna i jego dziedzictwo muzyczne. Brytyjski menedżer Simon Fuller zaprezentował Bjornowi i innym członkom ABBA innowacyjny pomysł – doświadczenie rzeczywistości wirtualnej, aby ożywić legendarne występy zespołu dla nowego pokolenia. Benny później potwierdził plany dotyczące wirtualnej trasy z cyfrowymi awatarami, pozwalając grupie utrzymać swoje dziedzictwo przy życiu bez potrzeby występów fizycznych razem. Podczas przygotowań do tej wirtualnej trasy, ABBA spotkała się w studio po dziesięcioleciach rozłąki i nagrała dwie nowe piosenki: I Still Have Faith in You i Don't Shut Me Down. Ta chwila wzruszyła fanów spragnionych nowych utworów i zyskała szerokie uznanie w mediach globalnych. ABBA oficjalnie ogłosiła swoją wirtualną rezydencję ABBA Voyage poprzez transmisję na żywo na YouTube. To wyjątkowe wydarzenie miało zaprezentować cyfrowe wersje grupy w specjalnie zaprojektowanej lokalizacji w Londynie. Ogłosili również, że wydadzą swój pierwszy album studyjny od czterdziestu lat, zatytułowany Voyage, który zawierał dziesięć utworów, w tym dwie wcześniej wydane. Album zadebiutował w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wywołując ogromne oczekiwania wśród fanów. ABBA Voyage zadebiutowała oficjalnie w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, oferując niezapomniane doświadczenie widowni, która mogła oglądać grupę performują za pośrednictwem wirtualnych awatarów.
Oprócz muzyki, Bjorn także pokazał bardziej swobodną stronę. Od listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pojawił się w humorystycznych filmikach na Instagramie z brytyjskim aktorem Ianem McKellenem, gdzie obaj prezentowali swoje umiejętności w robieniu na drutach, tworząc świąteczne swetry i inne festiwalowe elementy. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Bjorn i Ian McKellen elewowali swoje umiejętności robienia na drutach, ogłaszając, że stworzą kostiumy na scenę rezydencji Kylie Minogue w Venetian w Las Vegas. Niedawno, w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ogłoszono, że Bjorn będzie głównym mówcą podczas Business Day w Bridlington Spa w Wielkiej Brytanii, siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Bjorn podzieli się swoimi pomysłami na temat przywództwa, technologii, sztucznej inteligencji i innowacji w przemyśle muzycznym, opierając się na swoich wieloletnich doświadczeniach. Bjorn Ulvaeus znalazł ponownie miłość i ostatecznie poślubił Lenę Keller-Suhr, dziennikarkę muzyczną, która podzielała jego pasję do sztuki. Para miała dwie córki i zdecydowała się na bardziej spokojne życie na prywatnej wyspie w Djursholm, malowniczej i eleganckiej okolicy na północ od Sztokholmu. Ten okres w Georgetown pozwolił im cieszyć się życiem rodzinnym z dala od reflektorów, stąd a piękno otoczenia stanowiło cichą scenerię dla ich życia. Jednak w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiątych czwartych do tysiąc dziewięćdziesiątego roku przeprowadzili się do Wielkiej Brytanii, gdzie Ulvaeus rozpoczął ekscytującą przygodę, zakładając firmę I T z bratem, eksplorując nowe możliwości poza przemysłem muzycznym. Niestety, po ponad czterdziestu latach wspólnego życia, Bjorn i Lena podjęli trudną decyzję o separacji, oficjalnie kończąc swoje małżeństwo. Ta zmiana w życiu osobistym Ulvaeusa oznaczała początek nowych rozdziałów i nowych relacji. Podczas produkcji długo oczekiwanego albumu Voyage zespołu ABBA w tysiąc dwudziestym pierwszym roku Ulvaeus poznał Christinę Sass, menedżerkę produktu w Universal Music Group. Ich więź rozkwitła, a oni zaczęli się spotykać w następnym roku, znajdując wsparcie i wzajemne zrozumienie. Bjorn i Christina świętowali swoją miłość na pięknym ślubie, który odbył się dwudziestego pierwszego września dwa tysiące czterdziestego czwartego roku w Kopenhadze w Danii. Ceremonia została przeprowadzona przez urokliwą Sandy Toksvig, co dodało specjalnego akcentu do tego pamiętnego dnia. Oprócz życia osobistego Bjorn znany jest z przedsiębiorczego ducha. Jest jednym z dumnych właścicieli Noteheads, szwedzkiej firmy publikującej innowacyjne oprogramowanie do notacji muzycznej Igor Engraver.
Współpracując z muzykiem Perem Gesselem, ta inicjatywa pozwala Björnowi pozostać w kontakcie z przemysłem muzycznym podczas odkrywania nowych osiągnięć technologicznych. Björn jest także aktywnym członkiem Humanisterny, szwedzkiej organizacji Unii Humanistycznej i Etycznej. W dwa tysiące szóstym roku został uhonorowany nagrodą Redenius, która doceniła jego zaangażowanie w promowanie wartości humanistycznych. Björn stał się głośnym zwolennikiem transakcji bezgotówkowych. Gazeta The Guardian określiła go mianem głównego promotor tego ruchu w Szwecji, wyjaśniając, że po napadzie na jego syna wiele lat temu stał się pasjonatem promowania płatności elektronicznych. Ulvaeus wierzy, że użycie gotówki sprzyja przestępczości i argumentuje, że wszystkie działania w nieformalnej gospodarce opierają się na gotówce. Jego zaangażowanie w styl życia bezgotówkowego jest godne podziwu. Podobno przez ponad rok żył, nie używając gotówki. Słynne muzeum ABBA The Museum działa bez pieniędzy od otwarcia w maju dwa tysiące trzynastego roku, podkreślając jego innowacyjne podejście do nowoczesnych praktyk finansowych. Życie Björna Ulvaeusa to prawdziwe świadectwo wytrwałości. Pomimo stawienia czoła zarówno zawodowym, jak i osobistym wyzwaniom, zdołał przezwyciężyć przeciwności losu i znaleźć nowe możliwości.